A te pole nieśmiertelności co daje w sumie? Tak ciekawostki.
Nieśmiertelność?
Myślisz, że babcia chce rolowańska F B i grał?
Damn, już ult?
Nie! Nie!
Bierzcie tego do siebie, jak zaliczę więcej likwidacji, okej?
Nie bierz tego do siebie, jak ci przestrzelę czaszkę na wylot.
<laughs>
Bo jestem najlepsza i patrz, jak dobrze nie zagram. Fuck me. A zaraz wyjdzie? Jo!
Dobra, czas się skupić.
No i pobresito. Nie mogę ruszyć myszką! No co to było? Nie mogę... I dalej z nim wygrywam. Dobra, pierdol. Bo, w sensie, przepraszam. Nie mogę. Czemu w ciebie? Masz heala. Czekaj, nie mogę obrócić myszką. Czekaj. O, dobra.
Dobra, nieważne, ta postać robi powietrze.
Ty bo... Oni nie wiedzą. Ty, bo ja widzę, że ja trochę troluję. Tylko że jest piosenka pod Junkrata, nie pod McCree'ego. Okej, ja się nie, nie, nie podobał mi się mój performance w tym meczu, będę z tą szczera. Yy, <laughs> ale będę miała po G, bo jestem najlepsza. Pato, patera.
No.
No!
<laughs>
No! You stupid f...
Halo, spokojnie.
Ale se heada pięknego strzeliłam.
Uuu. <laughs>
Ja mi heada trafiłam, ale...
Wow, dumna z siebie jesteś.
<laughs> Musieli tam dopłynąć.
Gdzie niby?
Nie! Zabrał mi... Czas na Hans, na Hanzo w fipkach.
Spokojnie. Nawet... <laughs> Nawet gra się nie zaczęła. What the fuck?
Co?
Bo czat przeczytaj.
Nie mam czatu, a co było napisane?
Would you fuck with D.Va?
Mm, za stara. O?
Co?
Nie, nic.
Huh?
Would you fuck D.Va?
Eee, czemu na mnie patrzysz?
<laughs> Jestem...
A tobie też w sumie.
Kurwa, jestem zła, ale jestem spocona.
Kasia pięć minut temu. Ej, fajna jest ta gra.
Podstawowy jest taki... Okej. <laughs> Okay. Ten podstawowy...
Ten podstawowy coś za sobą niesie.
Bar... Bardziej wygląda jak e, z Diablo ten podstawowy.
No i on był ekskluzywny do pewnego momentu, co nie?
<laughs> Ja jestem ekskluzywna do pewnego momentu. Co?
What do you mean by that? Mm. <laughs> No. Czy ja się wychylę, to jestem martwy. O, widzę cię. Widzisz mnie?
Musisz mnie tak brek widzeć.
Przyprowadźcie ich do mojej sieci.
Jak myślisz, jest dobry?
Na pewno.
Mm.
<laughs> Spokojnie.
Czemu swoje bolsy pokazujesz?
Co duże. Jest co pokazywać.
Wow. Wow. Jak to ci nie ten...
O cholera. Nie wiem.
O!
Uuu, widzisz, o tym właśnie <laughs> mówię.
Ej, to było... Ej, to było... Okej. Przez przypadek to zrobiłam, ale to... W sensie... <laughs> Wiedziałam, co robię.
O.
Nie!
Mój złomek czuje zazę.
<laughs>
<laughs>
Wow.
Czemu gram klasyka?
A nie lubisz?
Nie no, lubię, tylko tam...
No to przestań pipczyć, tylko gramy. E, e.
Wow, jak wybrali, jak jeden mąż, what the fuck?
Co to znaczy?
O nie, I have been chosen. Wow.
Reaper stał w miejscu. <laughs>
<laughs>
Bardzo ładnie. Co?
Ale niezły ult.
Uuu. Teraz będzie, wiesz. Wiesz, co będzie.
Nie mają szans.
Nawet nie zdążysz, wiesz. Nawet nie będzie frame'a na ekranie jednego i oni się nie, nie, nie. Tak, znikną. <laughs> Po prostu. Martinka, Martinka.
No. Jestem tuż za tobą.
Wow! Wow!
No.
Wow! Ja się przestraszyłam.
Ty, gdzie jest ten McCree?
Żeli papą? O! O!
U.
Żeli papą! Wystarczy mówić po rusku. Yy. <laughs> O! No i wskrzesiła rękę.
A. A.
Ale fajny kidziuś!
Kiciuś jest super.
Czemu ma taką minę jakby... <laughs> O?
Jakby do słoika go chciał włożyć.
Ho?
No.
Ho? Do słoika?
<laughs> O.
Poświęcaj każdą chwilę, by rozwijać to, kim jesteś naprawdę. Trzymajcie się blisko.
No. <laughs> Nie są zbyt inteligentni.
I know.
Nie oczekiwała, nie oczekiwałbym, nie oczekiwał, nie oczekiwałbym od nich.
On nie oczekiwał. Nie! Martinka.
Co to było? No.
Fuck me.
Okay, I guess.
Ho?
<laughs>
What?
O?
Ho?
O?
Fuck who?
Me.
Wow, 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 wow. Martinka się sprzedaje na wisik. <laughs> Kto chętny?
Ja chcę zobaczyć, czy jestem washed, czy nie.
Dobra, po to wie, co nie?
Widzę. Wow, nieźle.
Wow!
Wow.